Kurtki skórzane, czyli coś, co idealnie sprawdza się w tym jesiennym sezonie i zawsze modna Ramoneska z marki All Saints. Czarna kurtka z, z dość miękkiej skóry. Taki klasyczny właśnie model Ramoneski. Ona, tam jest podany rozmiar trzydzieści cztery, będzie dobra też na rozmiar trzydzieści sześć. I jej cena to osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj mamy już troszeczkę bardziej strojny model. To jest marka Pinko, delikatna skóra, bardzo mięciutka. Tutaj na bokach jest ozdobiona tkaniną z logo marki, ma złote guziki. To też już taki, takie coś, co doda każdej stylizacji odrobinę pikanterii. I rozmiarek też wypada na trzydzieści sześć i kosztuje tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z tyłu też jest to logo i na końcach rękawów. No i mamy taką przedłużoną kurtkę marki Masz, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. To jest taka ramoneska, która w tym miejscu ma pasek, więc właściwie ją też można nosić też jako sukienkę. I to wypada też między rozmiarem trzydzieści sześć a trzydzieści osiem, więc taka ciekawa propozycja z, ze skórzanymi kozakami będzie wyglądała świetnie jako sukienka. Tutaj mamy markę Massimo Dutti, czarna skóra, bardzo fajna, klasyczna, rozmiar L i jej cena to sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Też coś, co pasuje do wielu stylizacji. Tutaj też model, który już troszeczkę się różni od tych klasycznych, bo ma ażurowe rękawy i tą część górną. To są wycinane z elementami koronki takie motywy. Bardzo fajna, delikatna skóra, marka Muba. Rozmiar trzydzieści będzie wypadała gdzieś na trzydzieści sześć i jej cena, w sumie przecena osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ona jest taliowana, więc ten model jest taki bardzo kobiecy i ładnie podkreśla sylwetkę. Tutaj mamy coś mocniejszego, Seven for All Mankind. Kurtka skórzana z takiej mocnej skóry, cała w, w elementy metalowe. I tutaj jest podany rozmiar M, ale ona może być też dobra na rozmiar L i jej cena dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli taki trochę e, motorowy styl. Tutaj jeszcze też ma paski i wszędzie metalowe elementy. To jest bardziej elegancki model, marka Boss. E, też skóra z takiej bardzo mięciutkiej, delikatnej skórki, więc to też można potraktować później jako coś w stylu marynarki. Ma lekkie zamszowe wstawki Ona jest na przecenie za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to też jest tak gdzieś koło rozmiaru trzydzieści sześć, może malutkie trzydzieści osiem, ale raczej rozmiar trzydzieści sześć. Z tyłu jest gładka, e, tutaj ma cięcia w pasie. Tu już mamy markę Gucci, e, model ze stójką i ze złotymi elementami. Nie ich jest, jest dużo, ale, ale są te elementy. E, to jest też na takiej fajnej bawełnianej podszeweczce, więc jest ona lekko ocieplana. Cena trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych i to wypada też na rozmiar trzydzieści sześć. Tak wygląda z tyłu. Tutaj mamy markę Joseph i nie wiem, czy widać, ale ta kurtka ma kolor takiego ciemnego brązu, a właściwie lekko wpadający w śliwę w bordo, więc to teraz też bardzo modny kolor. Ona jest z tych takich sztywniejszych, zachowujących swoją formę. E, rozmiar koło trzydzieści osiem, będzie pasowała i na trzydzieści sześć, malutką czterdziestkę i jest na przecenie za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak wygląda z tyłu. I kończymy marką Diesel. Ciekawa kurtka, też w sumie można ją potraktować jako taką bluzkę skórzaną, ponieważ ona jest na tyle delikatna. E, rozmiar M, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj ma takie, e, dziurki w tej skórze i tył wygląda w ten sposób.